Siemanko, niestety mój Glock 19X nie doczekał się filmu. Dzisiaj pokażę Wam mój nowy nabytek. Także zapraszam. Ale zanim o nowym, chciałbym trochę opowiedzieć o starym. Nie jestem broniowym geekiem i przy wyborze pierwszych broni kierowałem się ogólnymi opiniami. Przymiarki w sklepach czy nawet jednorazowe wypady na strzelnicę nie pozwalały mi wtedy ocenić, z czego strzela mi się lepiej, bo samo strzelanie z czegoś mocniejszego niż 22 LR sprawiało mi problem. Koniec końców zdecydowałem się na Glocka 19X. Czy strzelało mi się z niego dobrze? Oczywiście, że tak. Przełomowym momentem był pierwszy raz, kiedy strzeliłem z pistoletu z kolimatorem. Kiedy zobaczyłem, że ta kropka, która ucieka mi w okienku, doskonale pokazuje, jakie błędy popełniam przy ściąganiu spustu, no po prostu się zakochałem w tym rozwiązaniu. I tutaj pojawił się dylemat, ponieważ w moim Glocku 19X nie było możliwości zamontowania fabrycznie kolimatora. Mogłem zastosować jakieś adaptery do muszki, co no po prostu zwyczajnie mi się to nie podobało, albo mogłem wykonać frez i wtedy ten frez byłby dedykowany pod jeden footprint po prostu kolimatorów i troszkę byłbym skazany na dany kolimator. Mało tego, odniosłem wrażenie, że to zmniejszy wartość broni i zacząłem się rozglądać za inną konstrukcją. Wśród opcji, które zacząłem rozważać, niezwykle szybko pojawił się ten oto chorwacki Amerykanin. Żeby opowiedzieć o nim więcej, zapraszam Was do stolika. Pierwsza i najważniejsza dla mnie rzecz: uniwersalne mocowanie kolimatora. Bezpłytkowe, w zestawie dostajemy kilka zestawów śrub, kilka zestawów adapterów, takich kołków mocujących i jest to coś, co zdecydowanie spełniło moje oczekiwania i bezinwazyjnie byłem w stanie zamontować kolimator. Drugim elementem niezwykle istotnym jest spust. W Echelonie spust fabrycznie już naprawdę ma zacięcie sportowe. W swoim Glocku musiałem zmienić przerywacz na Ghosta, ponieważ fabryczny jest zdecydowanie spustem służbowym, bym go tak nazwał. Kiedy pierwszy raz wziąłem Echelona do ręki, to po prostu byłem zakochany w tym spuście. Ma bardzo krótki reset, jest bardzo dobrze wyczuwalny. W Glocku nawet po zmianie przerywacza on szedł z takim dziwnym oporem. Tam system po prostu, który jest napinania iglicy i bezpieczników, nie poprawia po prostu tego komfortu strzelania. To rozwiązanie pasuje mi zdecydowanie bardziej. Jeszcze kolejnym elementem, który w sumie jest dosyć istotnym elementem, jest to wymienny chwyt. Tutaj, jeśli ten chwyt nam się zużyje, uszkodzi albo chcemy go zmienić na jakiś z ostrzejszą fakturą, nie ma żadnego problemu. Nie jest to integralna część broni i bez tracenia promesy możemy sobie bez problemu go wymienić na jaki tylko chcemy. Dłuższy, krótszy, nie ma tutaj żadnego problemu.
Nie trzeba wykonywać stipplingu tak jak w Glocku, więc też jest to obniżony koszt. Jeszcze zapomniałbym powiedzieć o jednej rzeczy. Ja zdecydowałem się na wersję z kompensatorem. Jest tutaj fabrycznie wycięty otwór, który ma za zadanie zredukować odprowadzeniem częścią gazów odrzut, tak? One są wyprowadzane do góry, dzięki czemu ten odrzut jest nieco delikatniejszy. Zanim zakupiłem Echelona, pojechałem do Demo Center, poprosiłem o dwie sztuki z tym wcięciem i bez wcięcia i żeby określić Wam, jak duża jest różnica, to dopiero przy chyba czwartej takiej pięciostrzałowej serii poczułem różnicę między tymi pistoletami, bo robiłem tak, że najpierw strzelałem z jednego, rozładowywałem go, zmieniałem na drugi, strzelałem i tak zrobiłem kilka powtórzeń i dopiero właśnie po którejś z kolei serii poczułem, że okej, faktycznie ten powrót na cel jest troszeczkę szybszy i się zdecyduję, ponieważ to nie była duża różnica cenowa i stwierdziłem, że fajnie mieć taki bajer. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym pistolecie? Myślę, że go już mam w takiej finalnej konfiguracji. Posiada on latarkę Fenix GL19R drugiej generacji oraz kolimator Vortex Defender ST, czyli w tym wymiarze pośrednim. Czy ten zestaw będzie dobry? To myślę, że zobaczymy. Może jeszcze tylko wspomnę o kaburze, jaką kupiłem i weźmiemy się za strzelanie. Kupując Echelona, trzeba mieć świadomość, że wybór akcesoriów w postaci kabur nie jest tak szeroki jak do Glocka, to trzeba przyznać. Jednak na szczęście mamy firmy również na naszym polskim rynku, które produkują kabury dedykowane. Ja tutaj mam kaburę od Warrior Holsters. Jest to kabura, którą kupiłem z myślą o piro. Na razie ją mam założoną na pas taktyczny, dopóki nie mam drugiej kabury. I uważam ją za naprawdę dobrze wykonaną, przystępną cenowo. Pokażę, jak pasuje. Jak możecie zauważyć, wystaje tutaj latarka i tutaj był mój błąd przy zamówieniu, ponieważ nie sprawdziłem, że latarka Fenix GL19R występuje w drugiej generacji. Ta druga generacja jest dłuższa. Ale jak przyjrzałem się kaburze, to zauważyłem, że wystarczy, tutaj było takie zwężenie na końcu, wystarczyło je leciutko rozfrezować i ta latarka wchodzi. Nie sprawia mi to jakiegoś problemu, nie chciałem zwracać też tej kabury, bo są robione po prostu na zamówienie i po prostu to działa. Tak jak wspomniałem, ta kabura moim zdaniem jest naprawdę dobrze wykonana. Jednym elementem, który tak funkcjonalnie nie do końca mi leżał w tej kaburze, była osłona tutaj zrzutu magazynka, ponieważ kiedy próbowałem dobyć broń, Jakby odsuwała mi kawałek palec i kiedy budowałem już chwyt na pistolecie, czułem, że on jest taki luźniejszy, ale tak samo wziąłem tą samą frezarkę, leciutko tutaj podfrezowałem, nie ma to żadnego wpływu na bezpieczeństwo użytkowania tej kabury, więc wykonałem to i teraz już mi pasuje w 100%. Myślę, że przez resztę tego filmu po prostu postrzelajmy trochę, pokażę Wam, jak staram się oswoić z tym pistoletem i może będę miał jakieś wnioski, to będę starał się na bieżąco aktualizować. Sprawdźmy teraz, czy trening z kolimatorem w domu na sucho przyniósł jakieś rezultaty. Spróbujmy trafić w tarczę w blachę i DPA z odległości 70 metrów. Możemy wykonać taki test, żeby zobaczyć, czy jest już jakiś progres, czy jeszcze nie w stosunku do Glocka. Glockiem na 5 strzałów może byłem w stanie trafić jeden. Tu spróbujemy jeden, może więcej strzałów rozgrzewkowo, aż po prostu trafimy. Zobaczymy, czy to wejdzie. Pierwszy wszedł, drugi wszedł, trzeci wszedł, czwarty nie wszedł, piąty nie wszedł. Co i tak zdecydowanie podnosi tą statystykę. Także bierzemy się dalej do treningu. Statyczne strzelanie z 10 metrów będzie prawa ręka, lewa ręka i dwie ręce po kilka strzałów. Tak dla rozgrzewki, żeby też się wczuć w ten kolimator. Na razie ja go tylko przestrzeliwałem i teraz tak naprawdę dopiero się go będę uczył. Także jedziemy z tym. Ostatni zerwany. I tutaj też ostatni zerwany. No tutaj jest powtarzalnie, jakby 10 metrów to jest bardzo mała odległość, także wszystko nie tyle w alfie, co w czarnym polu nawet się mieści. Ale spróbujmy sobie może dokończyć troszkę szybciej. Jeszcze mam taki problem, że lejek się nieco różni w echelonie. Jak próbuję, czy sobie na sucho trenuję, czy teraz jak robiłem tą zmianę magazynka, to po prostu trafiam gdzieś w obudowę. Kolejne ćwiczenie, które sobie zrobię, to jest dobycie strzału. Jest tu taki ukrop, już jestem cały spocony, także wybaczcie mi, ale to nie będzie dzisiaj jakieś turbo tempo tego treningu. A i gubię kropkę. Trochę się podpaliłem. 2,07, 1,87, Cały czas jeszcze gubię tą kropkę, jakby za bardzo się na niej skupiam, nie mam takiego indeksu wypracowanego. Teraz 1,82 idealnie w sam środeczek. Dobra, trzeba się doładować i próbujemy dalej. Na tą chwilę, na te wszystkie strzały, no to mamy 3, 4 Charlie, reszta alfy. Także nieźle, ale czasy nie są zachwycające. Z wniosków już na początku tej rozgrzewki widzę, że w domu będę musiał troszkę popracować nad strzelaniem z jednej ręki, że to, co zachwalałem, że ten spust jest dużo lepszy, on jest dużo lepszy, tylko muszę się do niego przyzwyczaić. W Glocku było troszkę inne to przełamanie i przy strzelaniu z jednej ręki widzę, że po prostu muszę nad tym popracować, ale to żaden problem. Teraz chciałbym jeszcze sobie przećwiczyć celność i skupienie. Przesunąłem się na 15 metrów i ostrzelam sobie stąd grupę alfa. Nie będę już chował za każdym razem broni do kabury, po prostu ją sobie będę zdejmował, bądź nie, zobaczę, jak mi się będą ręce męczyły bądź pociły. No i tyle. Kolejny element, który chcę zrobić, to dobycie broni i dwa strzały. Zobaczę tylko, czy mnie widać. Tu mi gaśnie cały czas ekranik, się przygrzewa dzisiaj kamera. Dobra. Tak, ładujemy. 2,14, 2,59, 2,44, 2,46. Za długo szukam kropki. 2,31. Dobra, właściwie urozmaicimy sobie to strzelanie. Będzie dobycie, jeden strzał w głowę, zmiana magazynka, dwa strzały w dolną alfę. Odległość, nie wiem, około 7 metrów.
W tej temperaturze kamera postanowiła zrobić psikus i się wyłączyć, także nie wiem, co się nagrało. Jak coś się nagrało, to to wrzucę. Jak się nie nagrało, to nie wrzucę. Zostało mi amunicji na ostatnie parę strzałów i może zrobimy jakieś podsumowanie tego, co dzisiaj nagrałem. Mam rozwieszone dwa cele po lewej i po prawej stronie kamery. Pokażę je. I moim zadaniem będzie trafić w alfę po dobyciu broni najpierw lewa, później prawa. No i to całe ćwiczenie, także biorę się do roboty. Już czuję, że nawet po tym krótkim dzisiejszym strzelaniu dużo łatwiej jest mi tym palcem się cofnąć po tym krótkim resecie i być od razu gotowym na spuście. No i to był ostatni strzał. To, co dzisiaj mogę wywnioskować po tym treningu, to to, że do takiego treningu na co dzień wolałbym sobie założyć obniżoną kaburę i na pewno taką zamówię, a ta, którą mam obecnie, będzie mi służyła bardziej do piro i po prostu on jest dosyć wysoko, jest dłuższy jeszcze przez tą latarkę, więc wyciąganie go mocno muszę wyginać nadgarstek. Jestem bardzo zadowolony, że mam w końcu kolimator. Dawajcie znać, czy wolicie strzelać z kolimatorem, czy bez i czy uważacie, że to jest zmiana na lepsze, czy na gorsze. Trzymajcie się, na razie.